Kiedy koncerny motoryzacyjne rozpoczynają współpracę, zwykle pojawiają się obawy, że zaowocuje ona naklejeniem różnych znaczków na ten sam samochód. Po Suzuki S X cztery i Fiacie Sedici nie oczekiwałem niczego innego w przypadku Fiata i Jeepa, ale miło się rozczarowałem.
Jeep Renegade zachowuje typowe dla Jeepa elementy, jak okrągłe reflektory czy siedmiożebrowy grill. Do tego pudełkowaty kształt, krótkie zwisy, mocno zaznaczone nadkola. Gdyby ktoś miał wątpliwości, to oprócz kilku znaczków Jeep, projektanci rozrzucili po całym samochodzie kilkanaście emblematów z charakterystycznym grillem. Dzięki temu zawsze podświadomie wiesz, że prowadzisz Jeepa. Bo specyfikacja wcale tego nie sugeruje. Owszem, można zamówić potwornie drogą terenową wersję Trailhawk, która ma nawet reduktor. Zaraz, co to znaczy nawet? A no właśnie, napęd na wszystkie koła jest opcjonalny, a w środkowej wersji jest to po prostu dołączany napęd na tylną oś. W normalnych okolicznościach Renegade ma napęd na przód.
Ale zastanówmy się nad drogowymi realiami. Jeździmy głównie po mieście, a zwiększony prześwit i duże koła przydadzą się najwyżej na dziurawej drodze. Załóżmy więc, że podoba nam się po prostu wygląd Jeepa, ale nie interesuje nas legenda marki. Co dostajemy w tym opakowaniu?
Bagażnik o pojemności trzysta pięćdziesiąt jeden litrów można podzielić opcjonalną półką. Po złożeniu oparć siedzeń w drugim rzędzie uzyskujemy prawie tysiąc trzysta litrów. Zapomnij o kole zapasowym. Nie ma nawet dojazdówki. W standardzie jest zestaw naprawczy i to nawet w terenowej wersji Trailhawk. Rozstaw osi w Jeepie Renegade wynosi dwieście pięćdziesiąt siedem centymetrów. To wynik porównywalny z Mazdą C X trzy czy Mini Countrymanem. O dziwo, nowe Suzuki Vitara ma krótszy rozstaw osi. Miejsca z tyłu jest pod dostatkiem. Najwięcej dzieje się z przodu. To tu projektanci postanowili przekazać jak najwięcej jeepowości. Z jednej strony mnóstwo jeepowych nawiązań, takich jak uchwyt dla pasażera nad schowkiem, pionowa, surowa deska rozdzielcza. Z drugiej strony zabawne elementy, jak emblematy z grillem czy mały Jeep w rogu przedniej szyby. No i na obrotomierzu pole, które normalnie powinno być zaznaczone kolorem czerwonym, tu jest zaznaczone plamą błota.
Niezależnie od stylowych dodatków, kokpit jest praktycznie rozplanowany. Są uchwyty na napoje, tu po środku jest duży schowek. W podłokietniku także schowek już nieco mniejszy, ale też z gniazdem U S B. Kolejne gniazdo U S B tu, przy takiej półeczce, gdzie też mogę położyć odtwarzacz muzyczny. Jack trzy i pół milimetra, gniazdo dwunastowoltowe. Poza tym zegary są czytelne, nawigacja w miarę łatwa w obsłudze.
Natomiast irytuje mnie kluczyk. Przyciski na nim są tak wielkie, że przekręcając go w stacyjce, zwykle naciskam któryś z nich.
Ciekawostka. Zaraz po uruchomieniu Jeep Renegade ma zaciągnięty hamulec postojowy. Yy, musicie go albo zwolnić samodzielnie, albo uważać na sprzęgło, o, żeby go po drodze nie spalić. Mówi się, że nie ma samochodów uniwersalnych. To, że auto dobrze spisuje się w terenie, zwykle oznacza, że na drodze asfaltowej no dobrze jeździ, wiadomo, że jeździ, ale będzie to raczej jakiś kompromis. Natomiast Jeep Renegade jeździ całkiem nieźle po asfalcie, co mm, mówi nam coś o jego potencjalnych zdolnościach terenowych. Zresztą tu mam wersję z napędem tylko na przednią oś, więc ona raczej w teren nie pojedzie. Ten samochód ma sto siedemdziesiąt pięć milimetrowy prześwit. Wersja z napędem na wszystkie koła, ona się nazywa cztery na cztery, ale tak naprawdę jest to napęd na wszystkie koła, ma niecałe dwadzieścia centymetrów prześwitu, a wersja Trailhawk, ta uterenowiona, która nawet ma reduktor, ma dwudziestojednocentymetrowy prześwit. Dla porównania, typowy samochód do wożenia dzieci do szkoły tam i z powrotem, czyli Volvo X C dziewięćdziesiąt, ma dwudziestoczterocentymetrowy prześwit. Pod maską do wyboru silniki benzynowe i wysokoprężne o mocy od stu dziesięciu do stu siedemdziesięciu koni mechanicznych, skrzynie manualne pięcio- i sześciobiegowe oraz automatyczna aż dziewięciostopniowa. Tu pod maską mam silnik jeden cztery Multi-Air. Tak, dobrze słyszeliście, Multi-Air to jest silnik z Fiata. Tu o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych to turbo doładowana jednostka benzynowa, która rozpędza ten samochód od zera do setki w niecałe jedenaście sekund, a średnie zużycie paliwa w cyklu mieszanym to około sześciu litrów według producenta, a według mnie to około dziewięciu litrów. Po mieście i pod miastem Renegade jest świetny do około stu kilometrów na godzinę. To auto jest w miarę dynamiczne. Układ kierowniczy jest lekki, ale precyzyjny. Za kierownicą siedzi się jak na krześle w miarę wysoko, więc nawet jeśli ten samochód sam z siebie nie jest bardzo wysoki, to i tak mam lepszą widoczność na inne samochody. Lepiej widzę, co dzieje się na drodze. Do tyłu jest ok, tamten słupek D jest w miarę szeroki, ale w razie czego pomaga opcjonalna kamera cofania. Natomiast słupki A są masywne, są olbrzymie i przy wyjeżdżaniu ze skrzyżowania, przy ruszaniu ze skrzyżowania trzeba się dobrze rozejrzeć, co tam się dzieje. Przy wyższych prędkościach niestety Renegade traci nieco na dynamice. Nie pomaga też pudełkowaty kształt, ten klasyczny jeepowaty kształt. No, wzmaga się oczywiście szum powietrza, szczególnie tu przy lusterkach, ale i no oczywiście na tej w miarę pionowej szybie. Ale mimo wszystko wyobrażam sobie tym samochodem jakąś dalszą podróż, po prostu nie jechałbym bardzo szybko.
A skoro o dłuższych podróżach mowa, to przyda się nawigacja. Tu mamy opcjonalną nawigację z sześcio i pół calowym wyświetlaczem. Jest też również opcjonalna nawigacja z pięciocalowym wyświetlaczem. Ta mniejsza kosztuje dwa tysiące osiemset złotych, ta większa cztery tysiące osiemset złotych. Ta mniejsza jest z Bluetoothem, także zawsze można się podłączyć, jeśli chodzi o telefon. Ta większa jest z Bluetoothem i portami U S B. Porty U S B, jak wiadomo, się przydają, szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy trzeba coś zawsze podłączyć, ładować, słuchać i tak dalej. Renegade może być wyposażony między innymi w asystenta pasa ruchu, czyli ten system wspomagający utrzymanie się na pasie ruchu. On nie skręca, natomiast kiedy puszczę kierownicę, to jest pod warunkiem, że on wykrywa pasy, bo w tej chwili pasów nie wykrywa, ale jeśli puszczę kierownicę, to on będzie tam pikał pik, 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 o, ręce na kierownicę, ręce na kierownicę. E, oprócz tego ten samochód ma też asystenta hamowania, znaczy opcjonalne, to jest opcja, e, i e, asystenta ostrzegającego przed kolizją z przodu, czyli znowu jakbym na kogoś najechał, to on tam będzie pikał, a ten asystent hamowania zacznie samochód przyhamowywać. W zależności od wersji wyposażenia niektóre z tych systemów mogą być w standardzie lub opcjonalne. Skrzynia biegów ma przyzwoity, przyzwoity skok, to nie jest jakoś specjalnie długi skok, chodzi całkiem nieźle, szczególnie jeśli weźmiemy poprawkę na to, że jest to prawdopodobnie skrzynia biegów z Fiata, także Fiat to poprawił. Fiat poprawił też system stop and start, to znaczy w tej chwili po naciśnięciu sprzęgła silnik startuje o wiele szybciej niż, niż kiedyś. Ja bardzo narzekałem na to w poprzednich Fiatach, teraz jest już o wiele, o wiele lepiej. Co więcej, i to jest ciekawostka, system stop and start można teraz wyłączyć tutaj przyciskiem, ale no bo zwykle w normalnym samochodzie ja go mogę wyłączyć chwilowo, ale później po odpaleniu silnika on dalej, on dalej jest włączony. Natomiast tu, kiedy go raz wyłączę, to on pozostaje wyłączony, nawet jeśli wyłączę silnik i potem odpalę samochód ponownie. Wiem, że niektórzy, niektórzy kierowcy nie lubią tego systemu stop and start i myślę, że ucieszy ich takie rozwiązanie. A teraz zadaj sobie zajebiście ważne pytanie. Dla kogo jest ten samochód? Jeśli jeździłeś kiedyś Jeepem Wranglerem czy innym samochodem tej klasy, to wiesz, że nie jest to auto specjalnie wygodne. Ono jest przystosowane do jazdy w terenie, ale niespecjalnie nadaje się do jazdy po asfalcie. Oczywiście można nim jeździć na co dzień, ale to jest kompromis. Tymczasem Renegade wygląda jak Jeep, ale jest o wiele bardziej komfortowy w codziennym użytkowaniu.
Ceny Jeepa Renegade zaczynają się od niecałych siedemdziesięciu tysięcy złotych, a testowana wersja Limited ze stuczterdziestokonnym silnikiem o pojemności jednego i czterech dziesiątych litra kosztuje niecałe dziewięćdziesiąt tysięcy, nieco ponad dziewięćdziesiąt z opcjonalną nawigacją. O ile jestem w stanie zaakceptować taką cenę w porównaniu z Peugeot dwa tysiące osiem czy Renault Captur, o tyle w przypadku nowego Suzuki Vitara cena Jeepa będzie trudna do uzasadnienia. A co Ty sądzisz o Jeepie Renegade? Napisz mi w komentarzach poniżej, a jeśli podobał Ci się ten test, to daj kciuka w górę, być może podziel się też nim ze znajomymi, zasubskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. A pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o dwunastej, powtórka w poniedziałek o dwudziestej pierwszej.